Witajcie, u mnie już weekend, a wy to pewnie oglądacie w piątek, więc weekend za chwilę. Możecie więc udać się na zakupy i rozpocząć taki eksperyment. Takiego schabu pewnie nie robiliście, chociaż podobnych wiele. A może i robiliście, to się okaże. Zobaczcie, ja tu mam około jeden przecinek trzy kilograma. Ładny schabik, ale tu jeszcze trzeba jego oczyścić i oderwać przyległości. Ja to wszystko ładnie oczyszczę i usunę. Następnie posypię to solą, zwykłą kamienną. Dodam trochę pieprzu. Szczegóły są w opisie na blogu. Nie chcę tu szarpać, odetnę. Link jest w opisie do bloga. Na razie tylko sól i to taka czubata łyżka na ten kawałek. To powinno mi wystarczyć. Może to być też jakaś inna gruboziarnista, nawet byłoby lepiej, gdyby to była gruboziarnista. Nie mam w tej chwili takiej, więc zwykłą kamienną kłodawską. Parę listków laurowych, pieprz. To na dzisiaj. Obsypię to w pojemniku, wstawię do lodówki na pięć dni. Codziennie będę obracał, nie wylewam tego sosu, który tu się będzie ewentualnie wydostawał. Po prostu niech to się razem z tym wszystkim ładnie moczy i przyprawia. Co będę robił dalej? Opowiem za tak kilka dni. A te odpadki oczywiście nie odpadki. Ja je dodam sobie do jakiejś kiełbasy, którą pewnie dzisiaj czy jutro jeszcze robił będę.
Pachnie, pachnie bardzo ciekawie.
Szczegóły, ile czasu każdy etap. Pod filmem jest link do bloga, tam jest opisane w każdym bądź razie peklowanie, dojrzewanie, czy bardziej suszenie w temperaturze pokojowej. Potem kilka dni spędzone w papierze i w folii w lodówce po to, żeby ta wilgoć się równo rozeszła. W międzyczasie posmarowane miodem i tymiankiem. Tak wygląda w środku. Bez noża będzie lepiej widać. O! Aromat tymianku tu jest na pierwszym miejscu oczywiście. Hmm. <laughs> Bosko smakuje. Super plastyczna. Nie wiem, czy to będzie widać. Pięknie się rozciąga. Równomiernie wilgotna, mięciutka. Rozpływająca się w ustach wędlinka wykonana ze schabu. Hmm. Pyszna rzecz. Nie wyczuwam tutaj, no może w aromacie jakąś nutę miodową, ale jest mocno tymiankiem przebita, więc trudno ją zlokalizować. Na pewno żadnej słodyczy tutaj w smaku nie ma, ale to zakładam, że wszelka słodycz została spożytkowana na rozwój tych drobnoustrojów, które z tym mięskiem zrobiły to, co trzeba. Na pewno to będę powtarzał. Bardzo dobre, smaczne i do wykonania Nawet w mieszkaniu w bloku, bo nie trzeba tutaj dojrzewalni. Lodówka i temperatura pokojowa. Oczywiście wędlina na czas, kiedy nie ma aktywności owadów. Czyli no już niedługo, już niedługo. Zaraz zaczną latać. Ale może jeszcze zdążycie, a jak nie, to jak się zacznie jesień, będzie można spróbować. Zapraszam na kolejne odcinki. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. I do zobaczenia. Smacznego Wam życzę i pamiętajcie, to co domowe jest lepsze. Zapraszam, wpadnijcie na zakupy do mojego sklepu. Znajdziecie tutaj takie rzeczy jak wędzarnie i generatory dymu, szynkowary, sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, inne akcesoria do wyrobów domowych oraz unikatowe tematyczne koszulki i literatura dla pasjonatów. Zapraszam.